Ostatnia skrzynia, proszę, trzymaj kciuki. Skina z poprzedniego filmu z CSGO Skinsa wygrywa. Gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Do wygrania dzisiaj taki skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście użyj kodu kroxxi na CSGO Skinsie, logujesz się z linku, zapisu bądź klikajesz magiczny zielony guziczek i tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x sobie wpisujesz skrzynka na start za free, 10% więcej do każdej wpłaty i oczywiście jak z kodem kroxxi wpłacasz, masz szansę wygrać takie piękne skiny, między innymi oczywiście dwie kosy za minimum depozyt. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. A my dzisiaj naprawdę przepotężny budżet mamy, bo jest to budżet rzędu 20 tysięcy złotych. I myślę, że możemy sobie zacząć skrzyneczkami. Ale no właśnie, czy ja chcę tyle wydawać na te skrzynki z Ruby? Jakby zacznijmy trochę lżej jednak, ok? 5 skrzynek Scarlet, 5250 zł. Zróbmy taką bitwę na start, bo jakby kurczę, chciałem uderzyć, naprawdę chciałem uderzyć w te Ruby, ale no jak mam tyle wydawać na zaledwie 4 skrzynki, no to tak szybko mi się odwidziało, ok? Więc no liczymy, że tutaj zaczniemy dobrze tą bitwą i potem ewentualnie, jeżeli uda nam się zebrać tak z 25-30 tysięcy, no to wtedy możemy iść na skrzynki z Ruby i zobaczymy, co się stanie. Póki co tą bitwę wygrywamy, tak? Ale nie jest to póki co jakaś fenomenalna bitwa z naszej strony. 900 zł tutaj kosa, przewaga jest jak najbardziej 500 zł. I ostatnia skrzynia, no jest to oczywiście bitwa wygrana, no ale jest to bitwa na delikatny plusik, tak? Delikatny tutaj plusik, liczyłem na coś więcej, ale od czegoś trzeba zacząć, tak? Od czegoś trzeba zacząć ten dzisiejszy film. Zejdziemy sobie troszkę niżej, jeszcze troszkę niżej, czy tutaj gdzie ona jest? Tutaj jest ta skrzynka. Ona 38 zł kosztuje, naprawdę? Dobra, no wrzucimy sobie z 4 takie skrzynki. Ile kosztuje ta skrzynka slime? No trochę kosztuje. Okej, jeszcze nie otwierałem, ale jest to nowa skrzynka, więc sobie wrzucimy. Niech będzie tutaj taki miks purpurowo-zielony. Ładnie to się prezentuje, bardzo ładnie wygląda ta skrzynka, więc wrzucamy i zobaczmy, jak nam pójdzie. Skrzynka, przypominam, slime kosztuje 3000, 3000, 2400. Tak, tą trójkę tak zobaczyłem, już mi się coś wklepało do główki. A skrzynka tutaj Ascent też ma do zaoferowania fajną memeczkę za 1400 zł w najlepszym stanie, jakby udało nam się oczywiście ją trafić, ale póki co Szarość, nie radość, tak bym to chyba ujął. No ale zaczynamy teraz. Mocarze skrzynki Slime. Na trybie oczywiście Jester. Zaczynamy bardzo dobrze. Emeraldzik 8000 złotych. Fenomenalny drop na sam początek, ale Fire Serpent 3400. No na szczęście ta moja kostka troszkę więcej. Dwie skrzynki jeszcze przed nami. Oj, ten digielek, no właśnie, 3700 i ostatnia skrzynia zadecyduje, czy tą bitwę wygramy. I mamy to jeszcze tutaj piękny kałach za kafla i mamy 17 koła z tej bitwy. No i to jest właśnie to, na co liczyłem. No to może teraz, mam nadzieję, że się nie przeliczę, jak pójdę na tą skrzynkę, bo już tyle, ile razy się przeliczyłem, jak ta skrzynka wróciła, ta procentowa. To jest naprawdę, to jest najgorsza skrzynka procentowa, jaka była i kiedykolwiek będzie na tej stronie. Naprawdę, a ja i tak na nią zawsze wchodzę. Okej. O, Factory New! No powiem tak, ale no głupio wyszło, można by rzec. 21,5 koła AWP Desert Hydra, no cóż to za drop. Ale patrz, jeszcze pierwsza skrzynka mi tak oddała. No powiem tak, że no tego się totalnie nie spodziewałem. Ja tą skrzynkę zdążyłem obrazić na każdy możliwy sposób. A tutaj spadła Hydra, stary, za 21,5 koła. No naprawdę, no nie wiedziałem, naprawdę, nie wiedziałem, że do tego dojdzie jeszcze. Jak ta skrzynka jest aktualnie na stronie, że uda mi się tę AWP w końcu trafić. Ale najważniejsze jest to, że z tej bitwy wychodzimy prawie 16 tysięcy złotych na plus 43 koła. No i to jest budżet, z którym możemy iść na naszą skrzynkę z M9 Ruby. 20 ponad tysięcy na 7 takich skrzynek wydajemy. Powiem tak, jeżeli uda nam się zdobyć M9 Ruby, no to jesteśmy zarobasami, jesteśmy ustawieni i no naprawdę super sprawa, tak? A hasło konkursowe można napisać, czy wolisz skiny i kosy oczywiście, Ruby czy Szafir. No ja jednak tutaj mimo wszystko, no jakby weszły skrzynki procentowe z Szafirem, to bym się nie obraził, tak? Ja jednak tutaj, no Team Szafir jestem, wolę ten niebieski niżeli czerwony, ale no tutaj chyba wyjątkowo <laughs> wolałbym jednak tego czerwonego Ruby, niżeli te niebieskie naklejki. No, może bardziej, zresztą niebieskie one są fioletowe, dobra, never mind. Trzy skrzynki, jeszcze trzy szanse, no już tylko dwie, żeby trafić tą M9 Ruby. Zobaczmy, kręci się skrzynka i czy będzie M9? No była blisko, ale niestety nie ma. Ostatnia skrzynia, ostatnia szansa, żeby dostać tą... No, okej, fenomenalnie. No powiem tak, no nie po to zbierałem, żeby teraz kisić w skarpecie, tak? Ale to będzie głupie, nie? To jest... Oj, ojejku. Nie samo, proszę, weź mnie tutaj. Oszczędź, proszę, 7 skrzynek. Oj, mignęła tutaj piękna M9, najtańsza za 80 tysięcy, najdroższa za 85. No i zobaczmy, no kolejna naklejka do kolekcji. Kto by się spodziewał? Przed nami jeszcze 5 skrzynek z M9 No i patrz, teraz dwie pod rząd mignęły, no co się dzieje? Trzymam kciuki, naprawdę trzymam kciuki, że to 3% okaże się procentem wystarczającym, żeby tą M9 zdobyć. Trzy skrzynki do końca, czy jeszcze się tutaj coś zmieni w tej skrzynce? Na pewno nie. No i zobaczmy, kręci się następna skrzynka i tu jest pusto. Nie, to się nie dzieje. Ostatnia skrzynia, proszę, trzymaj kciuki, widzu kochany. Ja pierdolę.